Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, muszę wtrącić swoje zdanie, chciał nie chciał, co do wczorajszego meczu. Dla mnie bardzo, bardzo dobrego meczu w wykonaniu reprezentacji Polski. Przegraliśmy co prawda z Holandią zero dwa, ale powiem wam teraz jedną rzecz. Mi, jak wiecie, stuknęło już czterdzieści sześć wiosen i ja, tak jak wam wielokrotnie mówię, czy to na Signalu, czy tutaj na YouTubie, od trzydziestu lat nasza reprezentacja gra praktycznie tak samo. Są małe wyjątki, typu gramy mecz o życie, tak jak na przykład ze Szwedami, tak jak wcześniej graliśmy mecze o życie. Mamy po prostu na przestrzeni tych lat ileś tam spotkań o życie, czy z taką Portugalią, czy z Niemcami, z którymi wygraliśmy. I wtedy u nas rośnie taki jakiś wielki, niesamowicie duży balonik i nam, Polakom, wydaje się, że reprezentacja Polski gra co najmniej tak dobrze, jak reprezentacja Argentyny, Brazylii, Holandii czy czegokolwiek innego, co gra od nas naprawdę kilka klas lepiej. I powiem wam tak, oglądałem wczoraj ten mecz, wynudziłem się niesamowicie. Ja generalnie takiej hały bardzo nie lubię oglądać, bo ja lubię oglądać takie, wiecie, ja nie jestem żadnym ekspertem od piłki nożnej, nigdy w życiu nie grałem zawodowo w piłkę nożną, więc ja, to jest moje subiektywne, moja subiektywna opinia o tym meczu i o, o naszej reprezentacji. Ja to patrzę jako zwykły taki szary kibic, który kibicuje im od ponad trzydziestu lat albo i dłużej. I podobnie jak wy, zawsze się łudzę, zawsze mam tą nadzieję, chociaż ostatnio, tak jak już mnie słyszeliście, ta nadzieja gdzieś tam mi uciekła i chyba wyparowała na zawsze, więc mnie wczorajszy mecz absolutnie nie zaskoczył. Graliśmy z bardzo dobrą drużyną, my jesteśmy mega słabeuszami i w sumie na, na, na to, co, czego można było się spodziewać, no to wyglądało tak, jak powinno to wyglądać. No przyjechali chłopaki młodzi. Ja na przykład też nie rozumiem jednego fenomenu, niech ktoś mi to wytłumaczy. Jak może ktoś u nas w kadrze, kto ma załóżmy trzydzieści dwa lata, gra piętnaście lat zawodowo w piłkę nożną, jak on może być gorszy od dzieciaka dwudziestoletniego z Holandii? Same talenty? Oni mają same talenty, a my mamy same beztalencia? Ja tego kompletnie nie rozumiem. Dlaczego trener nie powołuje nowych zawodników? No to ja już wam mówiłem na Signalu dlaczego. Prawdopodobnie dlatego, Że niestety te posadki trenerskie, chociaż trenera uwielbiam i złego słowa na niego nie mówię, ale niestety życie jest życie i wydaje mi się, że posada trenera jest po prostu fenomenalną sprawą. Podobnie jak bycie piłkarzem prawdopodobnie też jest super sprawą. Wycieczki, przeloty samolotem, hoteliki, baseny, zabawy. No generalnie, no kto by z nas tak nie chciał żyć? No rewelacja. I do tego co miesiąc pensja taka, że zwykły śmiertelnik zarobi to pewnie w parę lat. No więc, no rewelacja, tylko, tylko się bawić. Więc ja na przykład dzisiaj, jak otworzyłem, słuchajcie, wirtualną i czytam jakieś, jakieś teksty, zmienia, zmienimy trenera, zagraliśmy fatalnie, do niczego się nie nadajemy, Lewandowski nie oddał strzału. No to ja mam takie pytanie, no ludziska kochani, a czego wy żeście się spodziewali? Że my wybiegniemy jak Argentyńczycy i zaczniemy z nimi grać jak równy z równym? No nie, no przecież weźcie sobie szkółki holenderskie, jedne z najlepszych na świecie i weźcie sobie, nie wiem czy w ogóle jakieś istnieją, no ale załóżmy, że istnieją, nie no istnieją, szkółki w Polsce, tak? Te większe kluby mają z tego co kojarzę szkółki. No ale u nas od dawien dawna wszyscy mówią, że u nas szkolenie jest na po prostu, no jest masakrycznie słabe. Sam mam gdzieś tam w rodzinie nastolatka, który gra w piłkę nożną, no i niestety już z jego perspektywy wygląda to tak, że żeby coś osiągnąć, musisz mieć znajomości. A jak nie masz znajomości, to możesz być świetnym piłkarzem i nic się nie stanie. No więc u nas to już jest wszystko od, od małego, jest wszystko źle robione. I teraz zobaczcie, wy cały czas, prawdopodobnie ci, którzy się oburzają na to, jak nasi grają, to są przeważnie pewnie nastolatkowie albo ludzie, którzy mają dwadzieścia parę lat i oni się dalej łudzą. Do nich niestety nie jest w stanie dotrzeć informacja, że załóżmy, wyobraźcie sobie taka skala jeden, od jeden do dziesięciu poziom piłki nożnej. No to Holandia jest prawdopodobnie na levelu siedem osiem, a my, mówiąc uczciwie, bez żadnej złośliwości, absolutnie żadnej złośliwości, nasza drużyna, nie poszczególni zawodnicy, nasza drużyna jest prawdopodobnie na poziomie dwa trzy. No więc jakie my mamy w ogóle szanse rywalizować z kimś, kto jest na poziomie siedem osiem? No nie mamy żadnych. Nie ma szans, żadnych. Gdyby to był mecz o życie, gdyby to było być albo nie być tych ludzi, w cudzysłowie, no to oczywiście oni by się spieli, oni by gryźli trawę wczoraj i widzielibyśmy to, co widzieliśmy na przykład ze Szwedami, tak? Że aż się tak zwana japa śmiała. Sam nagrywałem i mówiłem, że wow, jak oni zagrali. Ale wiem na przestrzeni tych trzydziestu lat, które to obserwuję, że to są Wyjątkowe takie, to są takie po prostu perełeczki. Teraz będzie trzydzieści czterdzieści spotkań mega słabych, żeby znowu było jedno super fajne. Bo znowu będzie albo los trenera, albo jakiegoś piłkarza, nie wiem. Albo będziemy walczyli, wiecie, o wejście gdzieś. I teraz tak sobie myślę. Przecież nasi wczoraj, nie można mówić, ja, ja nie rozumiem cały czas jednej rzeczy. U nas po meczu za każdym razem jest taka narracja, mieliśmy swoje sytuacje. Gdyby nie ten i tamten, gdybyśmy tu i tam nie popełnili błędu, gdyby nie ten i tamten czegoś by tam nie zrobili, gdyby ci z Holandii może nie zagrali tak do końca, jak zagrali, albo nas troszeczkę dali nam pograć, to może byśmy w ten... No to przecież jest masakra tłumaczenie. I teraz takie jakieś wyciąganie, że ten zagrał źle, ten zagrał... Nie, oni wszyscy zagrali super. Oni zagrali tak, na jakim poziomie jest ta reprezentacja. I nie mieszajmy tutaj na przykład, tak mi się wydaje, Lewandowskiego, który gra w Barcelonie, <laughs> przecież czy grał w Bayernie, ale on miał dookoła siebie mega ludzi, mega ludzi. A tutaj ma od dawien dawna Krychowiaka, Zielińskiego i całą tą resztę tej paczki. Ja nie wnikam, na czym polega fenomen Krychowiaka. Nie wnikam, bo ja się na tym nie znam. Ja słowo honoru, dla mnie, ja oglądam mecz, to ja jestem prostym człowiekiem. Ja lubię, jak są takie akcje, jak wczoraj zrobiła Holandia. Pyk, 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 gol. To cieszy moje oko. A to, że ktoś później po meczu mówi, że Zieliński był najlepszym zawodnikiem? Kurczę, ja oglądam te spotkania już trzydzieści parę lat i wychodzi na to, że ja zielonego pojęcia nie mam o tej piłce nożnej. No dla mnie wczoraj nasi, no zagrali, no miernie zagrali, no zagrali na tak, jak oni, jak, jak ich stać zagrać, no. I teraz mówienie, zobaczcie, ludzie robią jaja jakieś, memy lecą. Niby człowiek wiedział, a jednak trochę się łudził. No właśnie, ta, to, to takie łudzenie Polaków. Czy wy naprawdę myślicie, że my z Walią wybiegniemy jak Argentyna? Albo jak Holandia? Nie, nie wybiegniemy. Jak Walia oleje mecz i da nam trochę pograć, to kibice naszej reprezentacji będą mieli takie złudne wrażenie, że wow, nareszcie nasi grają. Ale czy u nas będzie taki właśnie taki fajny futbol dla oka, taka fajna gra z jakimś pomysłem, ja raz prawą, nie idzie lewą, nie idzie środkiem, nie idzie, no to tak, to tak. Nie. U nas będzie cały czas totalny chaos, panika w defensywie, Dziwię się w ogóle temu chłopu, tylko że dzisiaj też tak sobie myślałem. Czemu on nie powie, ludzie, weźcie się ode mnie odczepcie, jaka reprezentacja? Przecież to jest śmiech na sali, ale on tego nie zrobi. Wiecie dlaczego? No bo kasa, wizerunkowo prawdopodobnie by stracił, masa firm by się wycofała pewnie. I już dzisiaj od rana teksty na Wirtualnej Polsce, jakiś mistrz tam redaktor, a mówiłem w czerwcu zmienić trenera. No widać od razu, że redaktor ma dwadzieścia parę lat i wierzy cały czas w tą magię taką pod tytułem jak zmienimy trenera, to nagle oni wszyscy zaczną grać. No nie zaczną. Słuchajcie, na przestrzeni tych trzydziestu paru lat ja już widziałem tylu trenerów, że to głowa mała. Czy oni zaczęli grać tak jak, nie wiem, Holandia? Nie. Czy oni zaczną grać tak jak Holandia? Wydaje mi się, że nie. Że teraz by Mourinho tutaj przyszedł, ktokolwiek inny by tu przyszedł i on by z tego nic nie zrobił. Bo my cały czas opieramy naszą reprezentację na tych gwiazdach, które, no ja nie wiem, ja nic nie mam do tego chłopaka, do tego Zielińskiego. No ale ile ja już razy mecz oglądałem reprezentacji Polski i za każdym razem ja słyszę ciągle ten sam tekst. Nie no, Zieliński to jest klasa światowa. Gdyby on miał te przebłyski w tej reprezentacji, gdyby on miał te przebłyski, no ale on ich nie ma, już nie wiem, które spotkanie już jest i on nie ma tych przebłysków. To po czort trzymać tego gościa? Ja tego nie kumam, ale domyślam się, że patrząc na to troszeczkę z drugiej strony, to są wszystko milionerzy. Oni się świetnie bawią, zjeżdżają się, jest zabawa, jest, no jest po prostu, jest super, jest bajka. No więc czemu oni mają teraz robić rewolucję? Tak jak wam pisałem na Signalu. Po co ma trener robić rewolucję, skoro on ma posadę swojego życia? Po co? Jak on sobie za chwilę jedzie na super wycieczkę do Walii. Później sobie pojeździ po świecie na kolejne super wycieczki. Nic do tego trenera nie mam. On jest świetny. Według mnie to jest najlepszy trener, jaki był. Ale nie oczekujmy, że nagle ta reprezentacja Polski zacznie grać jak reprezentacja w cudzysłowie Argentyny. Że my zaczniemy robić super akcje w ogóle jakieś, będziemy mecze wygrywali po pięć sześć zero. No nie, nie będziemy. Ten poziom jest cały czas stały. To są tylko w jakieś poszczególne wybiórcze mecze, gdzie nasi się spinają, bo jest, nie wiem, nagonka, presja, musimy wyjść z grupy, czy gramy mecz o wszystko, czy gramy, nie wiem, żeby trenera nie wyrzucili. Tylko w takich przypadkach ja odnoszę wrażenie, że nasi wtedy oczywiście z dużą niechęcią prawdopodobnie, bo trzeba się nalatać i mega dużo potu wylać, ale oni wtedy faktycznie walczą o każdą piłkę. No przecież przypomnijcie sobie, no gdybyście puścili teraz ten mecz z Holandią i za chwilę sobie puścili mecz, nie wiem, jak graliśmy z Niemcami, czy graliśmy teraz z tą Szwecją, No dobrze, to w ogóle kompletnie dwie różne drużyny. Na pewno jest bardzo duże, bardzo dużo ma podejście psychiczne, ale tak jak, nie no, tak jak my zagraliśmy, ludzie narzekają. No nie ma co narzekać. Taki jest poziom reprezentacji Polski. I powiem wam na końcu jedną rzecz. Jeśli wy się, ludzie kochani, łudzicie, że my będąc w grupie z Argentyną, z Meksykiem, mamy jakiekolwiek szanse, no to albo w ogóle <laughs> nie oglądacie tych spotkań, albo po prostu, ja nie wiem, to jest... No nie, no przecież no, no nie czarujmy się, no. My z Argentyną i z Meksykiem, tak szczerze, całkiem szczerze i poważnie, no my nie mamy żadnych szans. To nie to, że my mamy szansę na jakiś remis. Nie, to by się jakiś musiał cud wydarzyć, żeby tamci z nami nie wygrali. Cud, totalny cud. No cuda się zdarzają, wiem, i na to ludzie liczą. Ale jak myślicie, jak my zagramy z Argentyną i z Meksykiem? Ja już wam mogę powiedzieć, jak zagramy. Totalna obrona Częstochowy. Totalna. Ustawimy autobus i będziemy się modlili, żeby jakaś jedna piłka do Lewandowskiego dotarła, on żeby zrobił, nie wiem, siebie co najmniej Messiego razy trzy, ograł paru obrońców i strzelił gola. No to to jest nasza, no bo przecież nie, nie liczycie chyba na to, że my zaczniemy grać jakoś fajnie, nie wiem, skrzydłami, czy jakimiś akcjami, czy nie daj Boże, prostopadłymi podaniami. No nie. My tak nie zaczniemy grać. A ja wam już mogę powiedzieć, jaki będzie skład na ten mundial. Do bramkarza nic nie mam. Bramkarze u nas są naprawdę, to jest top of the top na od wielu, wielu lat. Ten biedny Kamil Glik być może da radę. Znaczy da radę, no w pojedynkę to nic nie da rady, ale da radę w sensie, że on no, zagra na swoim poziomie, czyli bardzo dobrym. No i dalej nie ma nic, dalej nie ma nic. Nic, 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 nie ma nic. Później jest Krychowiak, no na pewno będzie grał Krychowiak. Później będzie grał na pewno Zieliński. No i będziemy mieli Milika i Lewandowskiego. Czyli nic się nie zmieni. Nic. Kumacie. My dostaniemy baty. I od jednej drużyny, od drugiej. I my tam chyba w trzeciej mamy tą Arabię Saudyjską, tak? Ja już nawet tego, powiem wam szczerze, nie śledzę. Bo to za każdym razem jest to samo. Naprawdę. Za każdym razem jest to samo. I tylko ci młodzi ludzie widzą tą otoczkę, te, te stadiony wypełnione, ten, ten doping i oni się łudzą. Oni wierzą dalej w to, że ta drużyna zacznie grać, nie wiem, jak Kowalczyk z Juskowiakiem kiedyś. No nie zacznie. Nie zacznie.
Tu by trzeba było chyba faktycznie zrobić trzęsienie ziemi i całkowicie postawić na młodych chłopaków i podziękować już tym, którzy byli, tym wszystkim Zielińskim, Krychowiakom i tym innym. No oni już byli, ja do nich nic nie mam. Oni są pewnie świetnymi ludźmi, ale oni już byli tyle razy. I co mecz, co patrzę, no to ja nie wiem, czy, no, no, no ten Krychowiak cały czas albo podaje do boku, albo do tyłu. No i to jest rozgrywający nasz. Drugi, czekamy na jego przebłyski. Cały czas czekamy na przebłyski. Nie wiem, ile on już meczy ma rozegranych, pewnie kilkadziesiąt. I my ciągle czekamy na przebłyski. Dobra, strzelił tam raz, dwa, czy ileś tam razy strzelił. Ileś razy tam podał, ale to jest mało. To nie może być taki rozgrywający, który będzie miał przebłysk raz na ileś meczy. My musimy mieć mega gościa. Kumacie, o co chodzi. Nic tu po mnie. Słuchajcie, dla mnie zagrali świetny mecz, nie ma co narzekać. Mecz z Walią prawdopodobnie będzie na równie takim dobrym poziomie. Znowu będą ci nasi znawcy się wypowiadali, a żeby nie tamto, żeby nie to, żeby ten nie popełnił błędu, indywidualne błędy, mecz nam się nie ułożył, coś tam, coś tam i znowu będzie to samo. A nawet jak się stanie cud i tak jak mówię, ta Walia nas oleje kompletnie, bo nie będą się chcieli chłopaki yy, szarpać i wygramy, to będzie znowu taki złudne, złudne takie coś, że wow, mamy ekipę. Do pierwszego meczu na mundialu. I zobaczycie znowu, co się stanie. Ile ja już to razy widziałem. Koreańczyków mieliśmy ogrywać. To latali koło nas jak chcieli. Później mieliśmy jacyś tam z Afryki jakieś tam zespoły. O! Wszyscy nas lali. Po kolei nas lali jak chcieli. Naprawdę. I na końcu, jak już nie ma tak zwanej tej pompy, nie ma ciśnienia, to my gramy ten mecz o honor i wtedy wow, z Amerykanami, remis, super, yeah! No, no żałosne to jest, żałosne. Mi jest szkoda tylko kibiców i tych młodych ludzi, którzy są po prostu, oni się jeszcze łudzą. Niestety, wszyscy pewnie trzydzieści plus, już my się dawno nie łudzimy. My już wiemy, jak to będzie wyglądało. Daj Boże, panie trenerze, oby nasi zagrali tak, żeby się chociaż ci kibice cieszyli. Mi tylko o to chodzi, że nawet jak my jesteśmy na tym poziomie dwa trzy, ale żeby tu było widać walkę, jakieś takie zaangażowanie, żeby było widać tę złość taką jakąś, rozumiecie, o co chodzi, że my coś chcieliśmy zrobić. A ja mogę zaryzykować, że jakbyśmy teraz z Kazachstanem zagrali, to byśmy toczyli mecz bardzo równy, albo byśmy jeszcze i przegrali. Na terenie Kazachstanu to byśmy na pewno przegrali. A w Polsce? Żałosne to jest. No, czekam na mecz z Walią, ale ja sobie już nic nie obiecuję, wiem, jak to będzie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.